Witam Państwa serdecznie. Moim dzisiejszym gościem, bardzo nietypowym, jest Marian Kowalski, kandydat na prezydenta Polski.
Dzień dobry.
Takiego gościa jeszcze nie mieliśmy. No i dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj z kandydatem na prezydenta porozmawiamy o jego programie. Dzisiaj konferencja prasowa przed Ratuszem Miejskim w Kołobrzegu odbyła się. Poruszał Pan temat zusu, podatków, emerytury obywatelskiej. Jaki ma Pan na to pomysł?
No, trzeba zwrócić uwagę na to, że obecny system podatkowy i ubezpieczeniowy doprowadza do bankructwa polskich przedsiębiorców, zwłaszcza małe firmy, tak zwane rodzinne czy jednoosobowe. Trzeba to zmienić, ponieważ uważam, że Polacy powinni być właścicielami Polski, zwłaszcza polskiej gospodarki. Jak to zmienić? Wiemy, że ZUS jest piramidą finansową, już zbankrutowaną i kwestia, czy ta piramida nas przygniecie swoimi gruzami, czy dokonamy takiego kontrolowanego wysadzenia w powietrze tego systemu. Uważam, że ZUS trzeba zlikwidować i wprowadzić emeryturę tak zwaną obywatelską, czyli równą dla wszystkich po skończeniu jakiegoś wieku.
To na wzór brytyjski?
W Kanadzie jest podobnie. Jest kilka krajów na świecie, które tak, tak robią, czyli może to obsługiwać budżet państwa bezpośrednio, a nie jakaś dodatkowa, jak mówię, piramida finansowa, do tego obowiązkowa. Wiemy dobrze, że nie mamy żadnych oszczędności w zusie, tam są tylko liczby. ZUS jest całkowicie uzależniony od bieżącego rabunku przedsiębiorców i obywateli oraz od pieniędzy z budżetu państwa, tak? Czyli trzeba doprowadzić do tego, żeby ten cały majątek zusowski, nieruchomości, samochody, archiwa, wyposażenie, że to jest majątek zabezpieczony w momencie likwidacji, żeby nie został rozgrabiony, żeby ten majątek stał się jakimś kapitałem początkowym dla jakiegoś, powiedzmy, no być może innego systemu, czy po prostu, żeby te pieniądze były jakoś celowo przeznaczone, na przykład na obsługę tych należności już, które państwo zaciągnęło.
Czyli emeryci, emeryci mogą być spokojni.
Wiemy, że... Ale jak nie będzie zusu, to będą wtedy dopiero spokojni, bo dzisiaj, to proszę zwrócić uwagę, politycy podnieśli wiek emerytalny, czyli okradli ludzi z pieniędzy. Obrabowali O F E, czyli okradli ludzi z pieniędzy po raz drugi. Czyli pieniądze, które ludzie na, sobie na czarną godzinę deponują, przynajmniej taka była intencja w zusie, w rękach polityków te pieniądze są zagrożone. Trzeba odebrać to politykom i państwo musi stać się gwarantem wypłacenia stałej, równej kwoty, a nie dokonywać jakichś machinacji finansowych przy ciągłym rabunku przedsiębiorców.
Czyli ten punkt mamy zaliczony. Wspominał Pan, że... Wspominał, o,
I jeszcze muszę dać jeden Jeśli Polacy przestaną być rabowani przez ZUS, to oczywiście wolne pieniądze powinni sobie lokować na jakichś, prawda, niezależnych całkowicie kontach emerytalnych, jeżeli zechcą. Myślę, że tutaj powinny zainicjować to banki czy jakieś towarzystwa finansowe, które będą jednak pod baczną kontrolą, nie tak jak te rozmaite parabanki. I tutaj trzeba już na własną rękę też się ratować na czarną godzinę oczywiście.
Wspominał Pan dzisiaj, że Polska powinna zwrócić się w stronę Bałtyku.
Tak. No cóż, tutaj wniosek z historii się nasuwa. Przecież Prusy, które były jeszcze w osiemnastym wieku państwem całkowicie marginalnym i nawet w obrębie państw niemieckojęzycznych nie były żadną liczącą się, liczącym się bytem politycznym. To w momencie, gdy przejęły kontrolę nad ujściem Wisły, yy, czy częścią Wielkopolski, no to już wchodziły do pierwszej ligi państw europejskich. Natomiast gdy położyły rękę na Śląsku odebranym przez, od Austrii, no to stały się mocarstwem już światowym i, i sięgały, prawda, poza granice naszego kontynentu. Przecież dlatego wybuchła pierwsza wojna światowa, czyli yy, te tereny Polski Zachodniej, Północnej, ujścia Wisły, ujścia Odry, yy, to są jednak miejsca z dużym potencjałem i myślę, że możemy czerpać z nich wielkie korzyści. No gdyby...
Jak ten, jak ten potencjał wykorzystać?
No bardzo prosto, Odra jest doskonałą rzeką żeglowną, woda płynie za darmo, tak? Nie tak jak kolej, którą trzeba jednak wkład dużo energii, odbudować należy tą flotę. Umożliwić połączenie z krajami południa, czyli z Czechami, czy nawet wyjść na Bałkany przez ten kanał Odra-Dunaj, który był planowany od dawna. Wtedy moglibyśmy kontrolować przepływ towarów, jak mówię, od Bałkanów, czyli praktycznie od Adriatyku, aż na północ do Skandynawii. Z drugiej zaś strony mamy przecież jeszcze te firmy, które zajmują się, te firmy promowe, które mają jednak duże branie, tam są duże masy towarowe przerzucane, dużo chętnych, chętnych, żeby je kupić, nie wolno ich sprzedać, tylko trzeba stworzyć konsorcjum polskie, które będzie obsługiwało akurat ten kierunek żeglugi po, po Bałtyku najpierw, a potem pewnie gdzieś dalej.
Dużo chętnych, żeby je kupić.
Nie możemy tego sprzedać, to musimy zostawić w polskim ręku. To jest gigantyczny potencjał. Jeżeli są braki kapitałowe, no to mówię, te firmy, które są, należy połączyć w jedno konsorcjum, tak żeby miały na, na dzień dobry jakiś kapitał wspólny, na przykład na odnowienie floty. Ale te kwestie zostawiam już ekspertom, którzy mają gotowy plan i są, działają w ramach ruchu narodowego.
Kampania prezydencka, kampania prezydencka to no nie tylko wybory, to też niesienie jakiego przesłania. Jakie kandydat na prezydenta Marian Kowalski niesie to przesłanie przede wszystkim?
Ja użyję prowokacyjnego tutaj porównania, bo akurat widzę, że tylko takie rzeczy przebijają się do mediów. Zamierzam być polskim Putinem, czyli człowiekiem, który bez względu na opinię innych państw będzie realizował polski interes narodowy.
Silna Polska.
Silna Polska. Polska musi być silna, albo Polski nie będzie. I to jest to hasło narodowe od zarania ruchu narodowego, bo Polska leży w takim miejscu Europy i ma taki potencjał, że albo sami będziemy gospodarzami i będziemy tutaj po prostu dyktować swoje warunki, albo zawsze znajdą się chętni, żeby nas jakoś zawłaszczyć i przejąć kontrolę. No ten przykład pruski podałem. No widzimy dzisiaj, że w ramach Unii Europejskiej byłem przeciwny wchodzeniu do Unii Europejskiej takiej. W ramach Unii Europejskiej Polska jest nadal marginalizowana. Nasz potencjał gospodarczy jest albo przejmowany przez silniejsze państwa Zachodu, zwłaszcza Niemcy. Nasz potencjał gospodarczy, ten, który mógłby być w naszym ręku jeszcze, to jest wygaszany za sprawą administracji krajowej, chociażby przez ZUS. I myślę, że schodzimy do rangi państwa półkolonialnego, gdzie będą działały tylko zagraniczne sieci handlowe, nasi będą takimi, tak, parobkami, będą taką najwyżej średnią kadrą techniczną, ale nie będziemy, że tak powiem, mogli kreować swojej przyszłości.
Rynek zbytu.
Polacy muszą z powrotem zostać dysponentami swoich zasobów, czyli gospodarzami w Polsce.
Wielokrotnie jak rozmawiałem z działaczami Ruchu Narodowego, to są głównie młodzi ludzie, mówią, że to jest długi marsz Ruchu Narodowego. A co jest na końcu tego marszu? Gdzie maszerujemy?
Ha. Maszerujemy po to, żeby zacząć rządzić Polską. O ile jeszcze rok temu działaliśmy jako komitet wyborczy, a nie partia polityczna i w wyborach do Europarlamentu mieliśmy sto tysięcy głosów, dopiero gdy tworzyliśmy strukturę. To do jesieni, do wyborów samorządowych podwoiliśmy ilość głosów i mamy radnych. Ten, te wybory prezydenckie to jest kolejna okazja, żeby prezentować nasze, nasze koncepcje, naszą, naszą wizję Polski, nie tylko Polski. I wybory parlamentarne jesienią. No, ja bym już sobie życzył, żebyśmy mieli reprezentację w polskim Sejmie, zwłaszcza że widzimy, są już spore przetasowania sondażowe. Nie wiadomo, jak się sytuacja na Ukrainie rozwinie latem, może tam być naprawdę gorąco. I cała, cała koncepcja polityki tej, którą przedstawia nam obecny prezydent i jego główny kontrkandydat, czyli ta koncepcja angażowania się po stronie ukraińskiej przeciw Rosji, może być boleśnie zrewidowana. Ja uważam, że Polska powinna się wycofać z tego konfliktu i odbudować własne zdolności bojowe najpierw.
Ostatnie pytanie. Dlaczego warto zaufać panu jako hmm. kandydatowi na prezydenta i też działaczom i całej idei Ruchu Narodowego?
No ja powiem tak personalnie, ponad dwadzieścia lat uprawiam tę działalność społeczno-polityczną za darmo. Nigdy nie dostałem z tego tytułu żadnego wynagrodzenia. Robię to całkowicie na koszt własny oraz organizacji. Wszystkie moje diagnozy się potwierdziły, czyli krytyka okrągłego stołu, doprowadzenie do oligarchizacji życia gospodarczego i politycznego w Polsce. Tak się stało. Dalej, krytyka zasad, na których weszliśmy do Unii Europejskiej. Sprawdziło się. Polska nie kwitnie, ale cały czas popada w marazm i uzależnienie polityczne i gospodarcze, jest pchana ku wojnie z Rosją. Dalej, wszelkie pomysły obecnego establishmentu, liczenia na to, że obcy nam zrobią dobrze, czyli że jak będziemy słuchać Niemców, to będziemy kwitli gospodarczo. Nie jest tak. Po Smoleńsku mówiłem, że ta spolegliwa postawa Bronisława Komorowskiego i Donalda Tuska rozzuchwalał Putina. Miałem rację, nie wolno było Rosji wtedy ustąpić. On wtedy właśnie Putin pokazał, pokazał, że nie musi wiele robić, żeby druga strona okazała się słaba. No i rozchwiał tą solidarność Unii Europejskiej, a Pakt Północnoatlantycki zamienił w klub dyskusyjny. Te koncepcje polityczne dzisiaj okazały się niewydolne, dlatego Polska musi stać się regionalnym liderem, zainteresować ze współpracą ze sobą państwa regionu, które mają podobny problem, czyli Węgry, Czechy, Słowację, a zwłaszcza Białoruś, póki jeszcze tam jest z kim rozmawiać. No Ukrainę myślę, że straciliśmy już, bo tam banderowcy doszli do władzy i oni będą raczej, jeśli przetrwają oczywiście, będą taką wyspą proniemiecką, a na pewno nieprzychylną Polsce.
Dziękuję bardzo serdecznie za rozmowę. Moim Państwa gościem dzisiaj był kandydat na prezydenta Marian Kowalski, Ruch Narodowy.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.